Daj nam chwilę.
No dobra, nie skipuję, no. Nie, bo po prostu mogę. Nie słychać was. Ej, czekaj, bo ona mi ściszyła chyba. A, nie, to u was. Nie wiem, odwagi dokończyć zdania. No. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3.
Co?
No już, już.
Teraz. Halo, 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 dzień dobry.
Jest.
Cześć, cześć, cześć. Słuchaj, pierwsze pytanie, pierwsze pytanie.
Siema.
Bo wygląda, jakbyś streamowała.
Okej.
Czy ty streamujesz?
Streamuję.
Streamujesz? No.
No.
Dobra, dawaj na Twitchu.
Na Twitchu, na YouTubie chyba.
Na YouTube streamujesz? No
Nie, no co ty gadasz?
Nasze łapie.
dobra, no chuj w to, dobra, dobra.
No. Na YouTubie.
Dobra, jak się nazywa twój kanał?
Napisałam ci.
Gdzie? A,
No psycha siadła, no skipnęłam.
Normalnie było.
Zyskoria napisałem. Zyskosia.
Zyskosia.
Aktualnie na żywo, ty, bez kitu, nawet. Ło, ale przypał.
Nawet tam jesteście!
Stary, 189 osób w tej chwili ogląda.
No.
Ej, dobra, stary, czy to jest moment, w którym powinienem zrobić boksowanie?
Wolał ten krew na żyłach tak, najbardziej to bolało, wiesz?
Promuj się, stary, ja się usuwam.
Bo to jednak, no.
Dobra, ej, bo słuchaj, bo ja mam taki wyjątkowy talent.
Słucham cię.
On <laughs> Zyskoria. Ale się śmiał teraz. Słuchaj, bo ja ogólnie od 5 lat jestem beatboxerem.
O, no, no, no.
Czy twój czat i czy ty chcesz coś usłyszeć?
Tak.
Dobra.
Ale stary, dla kontentu, poczekaj, niech czat napisze, niech czat napisze.
Dobra.
Dawajcie serduszka.
Niech czat wyrazi zgodę.
Dokładnie.
<laughs>
Tylko tutaj, poczekaj, ja wejdę na telefonie, na czat.
No nie, no dobra, dobra, nieważne, stary, będziemy przyciągać.
Nie, żart.
Uwaga. A właśnie, czekaj, jeszcze najpierw pytanie, jak masz na imię?
Oj, tak, tak. Martyna.
Strzelam, że Zosia.
Nie, Martyna. Z tego, z nazwiska.
A, okej, no dobra, to nieważne.
Ej, ja się chcę coś spytać.
No to dalej, szybko.
Czy ty zerwałeś z chłopakiem ostatnio?
Nie?
Okej.
Nie, czemu?
Chciałem się w Sherlocka Holmesa pobawić trochę, bo patrz, bo masz tutaj na dłoni, znaczy na nadgarstku, jakbyś miała bransoletkę jakąś.
Nie, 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 dawno. Aha!
Ej, bez kitu, lol.
I pojechała gdzieś się opalać, na przykład na kraje ciepłe i potem jakbyś wróciła, zerwała, znaczy wcześniej, nie, tam już zerwała z chłopakiem.
To byłam w Bułgarii i akurat miałam bransoletkę właśnie z obozu. Byłam na obozie i mi się opaliło tak, to fakt, to jest opalenizna.
Mój dziadek też był w obozie, ale nie wrócił stamtąd.
Dobra, dobra, ej, uwaga. Dobra, uwaga.
Okej.
Tak, ja się usuwam, stary.
Dobra, uwaga, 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 uwaga.
Dawaj.
You woke up, fucking demon.
Dobra, tyle, kurwa.
O, ale fajnie, Jezu, mega!
O, dzięki.
Ej, serio!
A ja go w tym wspieram, także jesteśmy w pół.
Mój wujek beatboxuje. Się już trochę nasłuchałam w życiu, ale mega, powiem ci, że serio.
Ale ma zajebistą kamerkę w ogóle.
Serio, super.
Dzięki, super, bardzo mi miło.
No.
A ty masz bardzo dobrą jakość kamerki, też bardzo propsuję.
No mam z aparatu, no.
No.
Ale to spoko.
Giga.
Jezu, tak mi się sikać chce. No.
No to w sumie to
A co to ten?
Sorry.
Co to za tatuaże na nadgarstkach?
Wiesz co, daty rodziców. Fajne? Właśnie, fajne mam tatuaże?
Ja mam mamę tylko, także...
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, stój, czy
No wybaczam, no.
na streamach picie alkoholu jest nielegalne? W sensie, czy mogę...
Możesz wypić szocika jak najbardziej.
Okej, git, to już spoko.
A co jak się ktoś zżyga?
No nie.
Ale będzie content,
A już żygał taki jeden u mnie.
Będzie content.
stary.
Chodzi o to, że...
Dobra, Martyna, ja się zażygam na live'ie tylko dla ciebie.
Stary.
Dobra, przyjmuję, sorry, normalnie.
Dobra. Ej, o co?
To jest w ogóle lipa, bo ona gada pół z nami, a pół z nimi.
Czekaj.
No, znaczy co lipa, ja mam podzielność uwagi normalnie.
No ja wiem,
Tak, dziewczyna, tak, każda tak mówi, każda tak mówi.
dobra, ej. Dobra, poczekaj, poczekaj, ej, a o co chodzi? O co chodzi? Bo rozumiem, że to pewnie jakiś insight, sorry, o co chodzi, sorry.
Sorry, nie, wiesz co, to... Nawiązując do poprzedniej rozmowy.
My mieliśmy przed chwilą taką fajną dziewczynę
No musiał być ban.
No.
i jak zacząłem jej opowiadać historię, mam nadzieję, że przypadkowo, no ale nas skipnęła i próbowaliśmy ją znaleźć.
No.
Także, co?
Ale rura.
Trochę rura, no.
No rura.
A no, trochę rura.
Tak, ty Andzia.
Trochę rura. Streamku.
Brudziek? Brudzia dal.
A, dawaj Brudzia, dawaj.
Walnij brudzia.
Dawaj, shota.
O.
Pycha.
Chodź, za późno już. Dobra, chłopy, fajnie jesteście, ale lecę dalej.
Spoko. No nie, dobra, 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 jasne. To są potrzeby streamowe, jasne, oczywiście.
A.
<laughs> Żyła.
Trzymaj się, Martyna, pozdrawiamy bardzo serdecznie czat.
Jak najlepiej.
Jak najlepiej, trzymajcie się.
No. Dobra, no wybaczam Tony, no.
Dobra, Martyna. Trzymaj się, Martyna, wszystkiego dobrego dla ciebie, dla twojego czatu, dla twojej koleżanki również, niech znajdzie chłopaka, wszystkiego dobrego, buziaczki, trzymajcie się.
Znajdzie, znajdzie, no.
Na razie.
Pa.
Pa.
<laughs> Ale fajnie beatboxowali, mega. Mega mi się podobało. Ja lubię. Mówi, że musi się udać. Gadać mamonę, zagadać kątem zielony. Baluka. Słyszycie w ogóle tą muzykę? Dobra, chill już, serio, wybaczone, normalnie.